Dzień dobry, z tej strony Wiesław Paleta się kłania, pracownik Państwowego Gospodarstwa Rolnego <clears throat> PGR Śliwno. Dzień dobry, szanowni kronikarze, kronikarki. Słuchaj, ta z buta żem drylał z domu. Było kuźwa ciężko, ale jakoś żem doszedł. No i tak, otwieramy PGR-a. Wchodzimy, ponieważ dostałem dzisiaj zlecenie od kierownika, że najwyższy czas przygotować kombajny. Obecnie tak, jest już lipiec, ponieważ tak, no nie kronikowałem wam innych działań w miesiącu, ale tak, no co tu kronikować, no. O, właśnie, wraca, widzę tutaj, a teraz chyba Mirasek z lotu, bo samolotami pryskali wszystkie zboża, rzepak, pszenicę, jęczmień. No i teraz trzeba przygotować kombajny do młócenia, do rzepaku. Na razie dwa bizona, w sumie wszystkie, ale no dwa będą głównie młócić rzepak. Dzisiaj sam jestem, ale niedługo już wreszcie przybędą panowie do pomocy. No i tak, trzeba założyć stół do rzepaku, trzeba przypiąć headery, trzeba kombajny powyciągać, trzeba gigantowi założyć sieczkarnię, bo przywieźli sieczkarnię wreszcie z fabryki maszyn żniwnych w Płocku. No troszkę roboty jest, no ale damy radę, pospinać zestawy. No i dobra. Pierwsze, co zrobimy, to trzeba będzie... A, tutaj otworzyli, dobra. Wyjąć headery i wziąć się za zakładanie stołów. Ale tu bałagan się zrobił troszeczkę. Ten tu w ogóle tam jest tak wciśnięty. No trzeba będzie tak, od mojego pokazika i następne, no bo jak inaczej, bo tego nie wyciągnę. Dobra, o matko. Dobra, bieremy 60 turem. Bez 55 to zamknięte. Tu otworzyłem. Dobra. Do przodu. Jadymy. Bo trzeba przecież szczepić te headery. No pierwszy pójdzie mój bizon, bo jest przy tym do wyciągnięcia. A. Tu trzeba będzie mu stół do rzepaku od razu założyć. Cholera jasna, no. Dobra, czekaj, to ja żem cofnę. Op! A. Tik. Ach. Ach. Wyciągamy.
O, elegancko. Wyszedł pięknie. Bo teraz ta. Bryłola. A trzeba jeszcze będzie ten. Tu do rzepaku ciągnąć. Trzeba będzie tak Ursusa tego rozgrzać. I nosyru ciężkie. Dobra, żem wdupia się. Dobra. W ogóle na kronikarce muszę trochę podstawić wam tu. Dobra, podniósł. No i trzeba wyjechać, bo on tu ma ładować, a będzie potrzebny. Dobra, na razie zgaszę. O, tu trzeba będzie ten stół przypiąć. No i tyra po bizony. To, że jest to do mojego, no to trzeba będzie przypiąć. O, jest i mój Czesław z kabinką. Sieczkarnia zapinta, zapinta. Dobra. Trzeba tylko skuczyć. Podpompować trochę go. Bo nie wiem czy... O. I pompka. Dobra. Najwyżej zejdę i poprawię. Akumulatory podpinte. Podpinte wszystko. Warto podpinta. Dobra. I się może nie urwę. Oby. Dobra. My tu gadu gadu, a tu trzeba palić go. Dobra, siadamy. Erek. No czysto, ja to zadbany, to czysto. No! Kurde. Tylko rozrusznik zakręcił. Cholera jasna. Tylko kopci. No jeszcze raz. O! Złapał. O, zakręcił. Dobrze, dobrze, że zakręcił, bo już się bałem, że będzie problem. Dobra, sobie mruczy, ale pięknie on mruczy naprawdę ten bizonik. Sieczkarnia, dobrze, że już jest podpięta, to nie będę musiał się spinać z nią. Już jest przypięte pięknie, elegancko. Już jest lżej troszkę. Trzeba byłoby jeszcze w ogóle jeden zestaw, może przyczep sprowadzić, kurde, z drugiego PGR-u.
Trzeba zobaczyć, trzeba jeszcze to te będzie poodpalać. Gigant właśnie tutaj czeka na... Uj. Ja tutaj chyba nie przejdę, a tędy? Też tam, bo on czeka tam na sieczkarnię, która już jest i trzeba ją będzie założyć. Dobra. Ale wyjeżdżamy moim. No, jedynka. Dobra, powolutku. Skręcaj, skręcaj. O! Poszły konie po betonie. No i świetnie, bizon już jeden wyjechał. Mu tą klapę będzie zamknąć. Działa? Działa, tylko tutaj tak na środku to trochę średnio go widać, trzeba by było tu coś przerabiać. No ale dobra. Wpinamy pod header. Uj, czekajcie, wsteczny. Jedynka. Wsteczny znowu, bo nie mogę utrafić. O. O, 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 o. O, udało się. Utrafił. Dobra. Przypięty. Zobaczę jeszcze. No, elegancko przypinte. Nic dodać, nic ująć. Teraz tylko tak, delikatnie. No i bajunia. Już. <laughs> Wow. Załączyłem niechcący go. Muszę zamknąć w ogóle tą klapę. Tu jest. O, niepotrzebnie otwarta. Tyk. Teraz tak, tego bizona trzeba odstawić. Na razie na bok.
Przy tej. Dobra, tutaj ustawimy troszeczkę o tempomatu. O, i sobie go dam tutaj. No i gasimy. Później go jeszcze przedmuchamy. Teraz tak. Trzeba spróbować tego gigantowego wyciągnąć. No ale teraz tak, trzeba stawić wózki na bok. Żebym sobie postawił Ursusa tutaj. Przeszkadza mnie. Teraz sobie tutaj na razie odstawię te wózki. Dobra. Tyk. Wow. Oj, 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 żebym przypiął go z powrotem. O. No i dobra. Teraz jedziemy po drugi kombajn. Spróbuję giganta wyciągnąć teraz, żeby założyli mu sieczkarnię na warsztat. Zgaszę, bo może ten gigant nie chcieć odpalić. Trochę czasu nie chodził. Op. Ej, ten to tryki pali normalnie. Ale tu ciepło. Otworzyć sobie szybę. Dobra. To tak się pali do roboty. Powolutku wyjeżdżamy. O kurde. No ten to już jest konkretna maszyna. Trzeba też stół do rzepaku mu założyć. Bo ma też swój. O kurde. No jest większy od tego Supra, ale...
Dobra, podjedziemy pod koło tego stołu do rzepaku. Albo poczekajcie, przecież tam na warsztat, dobra, trochę większy bieg mu dam. O. Nie no, przeszedł elegancko. Trochę na zimnym mu dam, ale to jeszcze nie problem. Dobra, podjadziemy tu pod warsztaty. Pod te hangary. No i dobra. Wiesimy tutaj chłopakom od razu, a ja idę. Zajmę drugo planem, czyli wyciągnięciem tego stołu do rzepaku. I trzeba tak temu suprowi przypiąć ten stół do rzepaku. Oj. Uj, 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 oj, oj, było blisko. Dobra, z racji tego, że trzeba powyciągać te wózki. Pyk, dobra. Wyciągamy od razu. Trochę do mucenia będą miały te kombajny, bo nie brakuje. Tutaj jednego odepnę. Pyk. O. O kurde, było blisko znowu zarysować. Cholera jasna, no. Zaraz to mam tyle szczęścia, że toś to siok. Dobra, teraz tak, tego miodowego trzeba odciągnąć. To inaczej nie przejdzie. Pyk. Poszło. Poszedł, dobra. Dlatego wyciągnąć. To nie jest starszy, bo to jest Z0 50, to jest stary model jeszcze. Ale mucić, mucić dobrze. Tak jak powinno być. I dobra, teraz do giganta. To trzeba teraz tak, będzie jeszcze, no, temu przywiąz tu do rzepaku, to zaraz się właśnie tym zajmiemy. No.
Pyk. Kropka. O, elegancko. No ten to już, ten to ma tą szerokość, to on kosi te, on chłonie te zboże. Po prostu. O właśnie. Jakoś tak ustawić, żeby on, o, można było przypiąć. No tak może niech stoi. Weźmiemy teraz tego Ursusa. No teraz tak, trzeba będzie przypiąć tu do rzepaku. Jest. Trzeba było go odwrócić, ale... O. O, dobra, udało się. Mamy. No one mają te stoły do rzepaku, więc mogą mucić ten rzepak. Niestety tamte nie mają, to te dwa. Dobra, teraz tak, jakoś tu nie będę zbytnio, oj, manewrował. To tak, przepalimy go jeszcze raz. A, trzeba tak zdjąć podbieracze. O, właśnie. Teraz tak. Tyk. Od razu złapał. W górę. Wsteczny. O. Teraz powolutku. Żeby tutaj podpiąć tu do rzepaku. Oj. O. Udało się. Dobra, teraz tak, w górę. O. Oto widła. Wow. Aż kamera się przestawiła. Wsteczny. Teraz tak szybko zabrać paletę.
Oczywiście tutaj pierdzielimy, bo jakby nie inaczej. I trzeba się będzie zająć kurwa gigantem, bo i roboty to ja nigdy nie skończę. Dobra, czekajcie. Tak. Na razie niech sobie stoi. Tutaj. Biorę tak, Supra. Odstawię. I pod wiatę będą musiały pójść, bo się nie zmieszczą. Dobra, opuścimy. I włączymy. Ach! Poszedł. Dobra, hydraulika. Przód. Tył. Góra. Dół. Szybko, wolniej. Szybciej. Chodzi, chodzi. Jest tak, czy coś tu wydmuchał? Sieczkarnia. Chodzi. Jak najbardziej. Trząsacze chodzą. Sita. Chodzą. Tutaj wszystko jest ok. A i jak najbardziej. Trzeba tylko jeszcze podpiąć. Tu wszystko chodzi. Nie no, jest wszystko w porządku, dobra, można. Dobra, kończę obroty. No i gasimy. Trzeba się zająć tymi teraz kombajnikami i gigantem. W porządku, gigant już został złączony. Założona została mu sieczkarnia. Już na stałe. No to tak jak w Suprze będziemy rozkładać ją. No ale na razie rzepaki będą szły, no to wiadomo, że musi być uruchomiona. Paski podpinte. Po prostu no to pozakładane. No tak, trzeba przypiąć tu ten do zboża. Header. Oj. Uli. Tu się rozpierdzieli. Oj, dobra, udało się.
Tyk. Tryby. No teraz tak. Górę. Dobra. I wyciągamy. O, dobra, poszło. Teraz tak, go przepalić. I teraz tak, hydraulikę podpiąć. Teraz z tamtej strony zajść. O, podpięta. A, oki. No i co? Próbujemy go rozruszyć. Znaczy hydraulika. Podnosi bezproblemowo. Prostat. No to co? Próbujemy. Kosa chodzi. Tu wszystko chodzi. Tutaj. Otwórzmy tą wielką klapę. Też działa, tu też. O, trzeba właśnie. Stawić drapkę, dobra. Tak. Jak tu się silnik miewa? Że tu wszystko chodzi. Oj, a drugie klapy? A, jest od tego Miki. Nie, tutaj wszystko chodzi podajnikowe. Jest dobrze. Gdzie? Próbuję to... O, zejść. Oj, to bo... O. No cała hydraulika chodzi. Więc można już powiedzieć, że gigant jest sprawny. Dobra, odstawię go tutaj na bok. Jeszcze tutaj trzeba go przesmarować tak samo i do Supra. To będzie to go przesmarować, założyć stoły. No i zająć się jeszcze tymi drugimi. Tutaj od razu pootwieram chłopakom. O.
Silniki jeszcze tam niech posprawdzają. Nie uleje, trzeba będzie zmieniać. O. Niech się tym zajmą. Tak samo tutaj do tego. Tutaj niech to trzeba będzie tu zajrzeć jeszcze. Oczywiście oleje tam posprawdzać. A to zdejmować nie będziemy. A tak, tutaj trzeba jeszcze. O właśnie. Trzeba tu wszystko poczyścić. No i zabieramy się za następne kombajny, czyli tutaj weźmiemy teraz, jaki to był, a za 50 teraz wziąć Bizona, tylko odstawimy ten wózek do giganta, nie przeszkadzał. O kurwa, ostatni kombajn, już Bizon 50 wjeżdża pod header. Opa, pyk, podczepiamy wsteczny. O, jeszcze. O, dobra. Najstarszy z bizonów, jaki jest tutaj w PGR-ze. Pierwsza generacja już Supra tutaj sobie stoi i oczekuje na już kontrolę, tak samo i ten. Podnosimy, gasimy. Tutaj zaczepimy od razu tak, rozdzielacze. Dobra. Roztwieramy. Właśnie, żeby tutaj zająć jego serwisem. O kurde. Kurde. Kliknął. Co się tam stało? Zablokowało się czy co? O. Teraz powinno pójść. O właśnie. I tu wytrząsacze jeszcze trzeba będzie zobaczyć. Akumulatory akurat odpaliły, ale pewnie trzeba jeszcze sprawdzić. Na pewno. No tu się zatrzasnęły. Dobra, pójdę po młotka, jak ja pierdylnę, to zaraz to się naprawi, no. No to i tak, gigant, założyli już mu tu stół do rzepaku. Już gigant z Suprem są gotowi do cięcia rzepaku. Ursus już stoi, to już on czeka na ten rzepak, już się pali. No tutaj jeszcze 12, 12, 22 z HL-kami, tu jeszcze trzeba podpiąć jednego Ursusa. No i co? Myślę, kronikarze, że to będzie na tyle w tej kronice. Dziękuję wam za obejrzenie tej kroniki. Ja tutaj posprzątam jeszcze 60. I cóż, do zobaczenia w następnych kronikach. Pozdrawiam, mówi Wiesław Paleta. Cześć!